Edzia, Edzia siedzi w budzie i nie wyjdzie z niej, bo pada deszcz. Chciałaby wyjść, ale nie, nie, nie wyjdzie, nie wyjdzie, o nie. Edzia, Edzia siedzi na krześle i nie zejdzie z niego, bo boi się. Chciałaby zejść, ale nie, nie, nie zejdzie, nie zejdzie, o nie. Edzia, Edzia, zaraz ci zje to, co masz w rękach, ona nie boi się. Otworzy paszczę, wskoczy na cię i pożre co masz, ona to zje! Edzia, Edzia cały dzień szalała, a teraz na podłodze zaspała i śni jej się to, co zrobiła, ale ona dziś nabroiła.